Cześć, nazywam się Agnieszka, ukończyłam Publiczne Liceum Ogólnokształcące w Bielsku-Białej w dwa tysiące ósmym roku. Jestem studentką tej oto uczelni, Uniwersytetu Pedagogicznego. W tym roku skończyłam pedagogikę społeczno-opiekuńczą z pedagogiką szkolną. Obecnie podjęła, podjęłam się nowego kierunku, edukacja zdrowotna z profilaktyką uzależnień. Lata spędzone w P L O były naprawdę fajnym okresem w moim życiu. Jest to szkoła kameralna, mała, wszyscy się znają, tak też ją wspominam. Szkoła posiada naprawdę rodzinną atmosferę. Na pewno zapamiętam wigilie, które były w niej organizowane w ogromnej sali. Przychodzili na nią wszyscy, uczniowie, kadra pedagogiczna, dyrektor. To było fajne wydarzenie, naprawdę. Dlatego przyjdź, zapisz się i zostań absolwentem Publicznego Liceum Ogólnokształcącego.